Dzień dobry. Nazywam się Maja Mędrychowska, jestem edukatorką w dziale Edukacji Kultury Filmowej Muzeum Kinematografii w Łodzi. Zapraszamy na warsztaty twórcze razem z kotem Bonifacym. Fenakistiskop to zabawka optyczna, która powstała około sto dziewięćdziesiąt lat temu. Służy do obserwowania szybko przesuwających się obrazków tworzących złudzenie ruchu. Urządzenie składa się z drążka i przymocowanej do niego tarczy z rysunkami, które są przedzielone małymi szczelinami. Jak to działa? Trzeba stanąć przed lustrem i trzymać zabawkę w rękach w taki sposób, żeby rysunki odbijały się w tafli. Następnie kieruje się wzrok na jedną ze szczelin i kręci się tarczą. Szybko przesuwające się rysunki zlewają się ze sobą, a my widzimy w lustrze złudzenie optyczne ruchu. Dziś zrobimy uproszczoną wersję tego dziewiętnastowiecznego wynalazku. Co jest potrzebne? Wydrukowana tarcza z fazami ruchu, tektura, klej i nożyczki, patyczek i pineska, kawałek plasteliny, klej na gorąco, lustro. Do wykonania zabawki niezbędne jest wydrukowanie szablonu z kotem Bonifacym. Znajdziecie go na stronie muzeum w w w kropka kinomuzeum kropka p l ukośnik fenakistiskop. Zwróćcie uwagę, że łapki Bonifacego są za każdym razem inaczej ułożone. To dlatego, że jest zilustrowany w ośmiu fazach ruchu. Jest to niezbędne, żeby nasz fenakistiskop działał. Zaczniemy od wycięcia tarczy. Na razie nie musimy robić tego dokładnie. Następnie przyklejamy ją do dwóch kawałków tektury. W ten sposób umocnimy nasz wydruk. Teraz czas na dokładne wycięcie szablonu oraz stworzenie szczelin. Wycinamy również paski zaznaczone przerywaną linią.
Nasza tarcza musi się kręcić, dlatego pośrodku małego kółeczka robimy w niej otwór za pomocą pinezki. Następnie przekłuwamy patyczek. Uważajcie na palce. Najlepiej przy tej czynności poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Kiedy pinezka jest już połączona z patyczkiem, przekładamy ją przez otwór w tarczy. Na ostrą końcówkę nakładamy kawałek plasteliny i za pomocą kleju na gorąco przymocowujemy do pinezki. Warto dać też kroplę kleju z tyłu, tak żeby pinezka była trwale przymocowana do patyczka. Nasza zabawka optyczna jest gotowa. Czas na sprawdzenie, jak działa. Stajemy przed lustrem, trzymając fenakistiskop za patyczek. Kręcimy szybko tarczą i patrzymy przez wycięte szczeliny. Odbijające się w lustrze rysunki zlewają się ze sobą, a nam się wydaje, że kot Bonifacy biegnie. Widzimy złudzenie optyczne.